Telewizja regionalna Krajna TV. Wyjątkowy gatunek telewizji.
Jeżeli chodzi o przetarg na rewitalizację, widzimy bardzo duże zainteresowanie firm zewnętrznych i tutaj okolicznych na złożenie oferty. Jest mnóstwo też i zapytań dotyczących specyfikacji, która została obwieszczona w naszym ogłoszeniu. Jest to bardzo duży przetarg, wielowątkowy. Tutaj nie tylko chodzi o nowe nawierzchnie, ale też i o uzbrojenie podziemne, i o sferę energetyczną, i o przyłącza. Firmy mają bardzo dużo pytań. My spotkaliśmy się właśnie z kilkudziesięcioma zapytaniami od takich drobnych po szczegółowe. To wymaga też wyjaśnień od projektantów, którzy projektowali tę rewitalizację. W związku z tym musieliśmy mieć czas na udzielenie odpowiedzi wszystkim, którzy chcą przystąpić do tego przetargu, a to zgodnie z przepisami prawa jest też powodem do tego, że należy wydłużyć termin składania ofert i taki termin wydłużyliśmy.